Słuchajcie, kiedy ktoś obserwuje wasz samochód, musi wiedzieć, gdzie przebywacie. W tym celu podłącza do niego magnetyczny nadajnik GPS. Potem dowiaduje się, gdzie pracujecie i mieszkacie, które miejsca odwiedzacie najczęściej i gdzie najlepiej podwędzić wam auto. Zanim wsiądziecie do pojazdu, przejdźcie się wokół niego i sprawdźcie, co jest pod spodem. Szukajcie małego urządzenia, którego nie powinno tam być. Jeśli je znajdziecie, nie zdejmujcie go, zadzwońcie na policję, a oni się tym zajmą. Zapadła noc. Jesteście na ciemnym i opuszczonym parkingu. W momencie, kiedy otwieracie samochód i wsiadacie do środka, coś przykuwa waszą uwagę. Na przedniej szybie leży ubranie owinięte o wycieraczki. To technika stosowana w celu kradzieży samochodu. Złodziej liczy na to, że wyjdziecie z auta, żeby zdjąć ciuch i wtedy nagle ktoś pojawia się znikąd. Zawsze oglądajcie samochód, zanim do niego wsiądziecie. Jeśli widzicie coś podejrzanego, oddalcie się i wezwijcie pomoc. W środku dnia rozlega się pukanie do waszych drzwi. Ktoś, kto obserwuje wasz dom, zadzwoni do was i będzie udawał, że wysłał go jakiś dostawca usług. Celem takich przestępców jest zajrzenie do domu i zaznajomienie się z rozkładem pomieszczeń. Wpraszają się do środka, a kiedy już wejdą, potajemnie rozglądają się za cennymi przedmiotami. Jeśli znajdziecie się w takiej sytuacji, zamknijcie drzwi i zadzwońcie do firmy, która rzekomo ich przysłała. Musicie mieć potwierdzenie, zanim wpuścicie kogokolwiek do domu. Złodzieje posługują się też metodą na bezradną kobietę w ciąży. Może wam się to przytrafić w sklepie, na parkingu, a nawet pod waszymi drzwiami. Podejdzie do was ktoś ze sztucznym ciążowym brzuchem i będzie udawał, że źle się czuje. Ta sztuczka polega na waszej natychmiastowej reakcji i chęci pomocy biednemu człowiekowi. W międzyczasie kobieta i jej wspólnik ukradną wam portfel, kluczyki do samochodu lub telefon i nawet się nie zorientujecie. W takiej sytuacji dajcie kobiecie trochę wody, zachowajcie odległość i zadzwońcie po pogotowie. Ludzie, którzy obserwują wasz dom, szczególnie za granicą, korzystają z systemu komunikacji, żeby ich partnerzy wiedzieli, w jakich warunkach mieszkacie. Rozejrzyjcie się za dyskretnymi znaczkami na drzwiach, w wejściu lub na bramie posesji. 5 kółek oznacza, że mieszkacie w ładnym domu, gdzie znajduje się dużo cennych przedmiotów. Symbol X na kółku mówi o tym, że w mieszkaniu nie macie niczego wartościowego. Może sami powinniście narysować sobie taki znaczek i zaoszczędzić wszystkim czasu. Inne znaki wskazują, czy mieszkańcy domu są bezbronni, czy już ktoś wcześniej się tam włamał, albo czy na posesji są systemy bezpieczeństwa. Kolejny trik odbywa się mniej więcej tak. Cofacie samochodem i słyszycie głośny huk. Wysiadacie i widzicie, że na ziemi leży ewidentnie zdenerwowany człowiek. Mówi, że zepsuliście mu drogi telefon lub zegarek, albo że zrobiliście mu krzywdę.
Twierdzi, że albo zapłacicie mu zadośćuczynienie, albo zadzwoni na policję. Jeśli znajdziecie się w takiej sytuacji, to wy po nich zadzwońcie. Nie dawajcie żadnych pieniędzy poszkodowanemu. Jeśli macie wątpliwości, powiedzcie mu, żeby się nie martwił, bo możecie pokazać władzom nagranie z kamerki w samochodzie, nawet jeśli takiej nie macie. W przypadku, kiedy ten człowiek naprawdę ucierpiał, będzie czekał. Jeśli udaje, magicznie ozdrowieje i zwieje, jak tylko usłyszy słowo kamerka. Albo wyobraźcie sobie, że jesteście na parkingu i wsiadając do samochodu zauważacie banknot za wycieraczką. Nie podniecajcie się za bardzo, to kolejny podstęp, by wyciągnąć was z auta. Złodziej liczy na waszą natychmiastową reakcję, by wysiąść z samochodu i sięgnąć po kasę. Pewnie pomyślicie, że ktoś porysował wam auto i zostawił gotówkę w ramach rekompensaty. A kiedy wysiądziecie, złodzieje was dopadną, zabiorą pojazd wraz ze wszystkimi cennymi przedmiotami i odjadą w siną dal. A to peszek. Zawsze obejrzyjcie samochód, a dopiero potem do niego wsiadajcie. Złodzieje mogą też kilka razy puknąć wasz samochód, żeby sprawdzić poziom zabezpieczeń. Jeśli ma to miejsce w pobliżu waszego domu, sprawdźcie przez okno, co się dzieje. Niektórzy będą tak robić przez kilka dni, żebyście pomyśleli, że wasz alarm jest zbyt czuły lub uszkodzony. I kiedy zmęczy was hałas, wyłączycie zabezpieczenia. A to zielone światło dla złodzieja. Bez brzęczącego alarmu będzie im łatwiej dokonać rabunku. Ktoś może zauważyć wasz lśniący nowy pojazd na ulicy i postanowi was śledzić. A wy zorientujecie się dopiero, gdy staniecie na światłach w dość opuszczonej lokalizacji. To właśnie wtedy wjedzie wam w tył. Pewnie od razu wysiądziecie z auta, żeby ocenić szkody, a w międzyczasie wspólnik sprawcy wypadku wsiądzie wam do samochodu, w którym zostawiliście kluczyki i odjedzie wraz z całym waszym dobytkiem i dokumentami. Kiedy ktoś wjedzie wam w zderzak na światłach, wezwijcie pomoc, wyłączcie silnik i wyjmijcie kluczyki ze stacyjki. Pewnego razu może podejść do was przyjazny człowiek i dać wam darmową bransoletkę na szczęście. Zwykle dzieje się tak w zatłoczonych turystycznych miejscowościach. I kiedy założycie ją na rękę, ta początkowo poczciwa osoba zrobi wam awanturę o pieniądze. Będzie krzyczeć, że sprzedała wam to cacko, a wy nie chcecie zapłacić. Potem typ przebrany za policjanta powie wam, że macie uiścić opłatę albo poniesiecie konsekwencje prawne. Sprzedawca nie będzie chciał przyjąć bransoletki z powrotem i będzie was śledził. Nie zgadzajcie się na podejrzane wciskanie wam darmowych rzeczy. Jeśli ktoś będzie się do was zbliżał, po prostu się oddalcie. Kiedy idziecie sobie ulicą, ktoś może na was wpaść i wylać napój na wasze ubranie. Potem przepraszająco będzie próbował was powycierać. W międzyczasie wsunie rękę do waszej kieszeni i zabierze co się da, a wy nawet nie zauważycie. To typowa sztuczka kieszonkowców w zatłoczonych miejscach. Jeśli coś takiego wam się przytrafi, nie pozwólcie, żeby obcy was dotykał.
Nieważne, czy dopiero jedziecie do pracy, czy z niej wracacie, sprawdźcie, czy boczne drzwi od strony pasażera są zamknięte. Potencjalni złodzieje mogą włożyć w klamkę monetę. Co prawda nie przeszkodzi to w otworzeniu samochodu, ale kiedy będziecie chcieli go zamknąć, pieniążek zablokuje zatrzask, a to ułatwi zadanie włamywaczom. Nie będą musieli nawet śledzić was do pracy. Po prostu będą czekać, aż wrócicie do domu. Wysiądziecie z auta, stwierdzicie, że drzwi są zamknięte, a resztą zajmą się oni. Uśmiechnijcie się! W środku wieszaka w publicznej toalecie może znajdować się ukryta kamera. Kilka tych, które do tej pory odnalazła policja, było pomalowanych na czarno, miały podwójne haczyki i umieszczono je w zacienionych miejscach. Zanim wejdziecie do toalety, a raczej do kabiny, rozejrzyjcie się, czy na ścianach nie ma żadnych podejrzanych wieszaków. Może wam się do tego przydać aparat w telefonie. Ukryte kamery mogą znajdować się też w pokojach hotelowych i wynajmowanych apartamentach. Często można je znaleźć w otworach wentylacyjnych w łazience, w odświeżaczach powietrza i dekoracjach ściennych. Po wejściu do pokoju wyłączcie światła i poświećcie latarką po ścianach. Sprawdźcie i dokładnie przyjrzyjcie się miejscom, w których coś zaświeciło. Światło zawsze odbija się od obiektywu kamery. Jeśli coś znajdziecie, nie dzwońcie na recepcję. Wyjdźcie z pokoju i wezwijcie policję. Lotnisko nie jest najbezpieczniejszym miejscem dla samochodów. Niektórzy ludzie lubią chodzić po parkingach i szukać pojazdów, które chętnie by sobie ukradli. Następnie podłączają do niego urządzenie klonujące, które robi kopię bezprzewodowego kluczyka i odchodzą. Jakiś czas później, za pomocą lokalizatora, który zamocowali w aucie, śledzą właściciela. Kiedy przybywacie na lotnisko, zaparkujcie w dobrze oświetlonym miejscu w pobliżu kamer i przeszukajcie auto pod kątem wszelkiego rodzaju nadajników. Wracacie do samochodu i widzicie na nim ogromną rysę. Na szybie ktoś zostawił karteczkę z numerem kontaktowym, żebyście mogli zadzwonić i dogadać się w sprawie uszkodzenia. Kiedy dzwonicie, osoba mówi wam, że zapłaci za szkody pod warunkiem, że udacie się do jej mechanika. A on też uczestniczy w tym szwindlu i dorobi kopię kluczyka do pojazdu, zostawi w środku lokalizator i was okradnie w dogodnym dla siebie czasie. Nigdy nie zabierajcie samochodu w miejsce wskazane przez sprawcę szkody. Zawsze naprawiajcie go u sprawdzonego mechanika. To w końcu ktoś inny zarysował wam auto i to on ma zapłacić. Dokładnie. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.